Niebo, cel naszych dążeń, a także pośrednio temat dzisiejszej katechezy, kolejnej w ciągu naszej duchowej pielgrzymki na Jasną Górę. Dokładnie ten temat dzisiaj brzmi: Niewiasta obleczona w słońce, tajemnica wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Czy naprawdę, czy naprawdę pragnę zbawienia? Prawda o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny jest jednym z najmłodszych dogmatów maryjnych ogłoszonych przez Kościół. Ogłoszenie tego dogmatu miało miejsce pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Konstytucji Apostolskiej Munificentissimus Deus przez papieża Piusa dwunastego. Wspomniany dokument papieski tak określa tę prawdę. Po zakończeniu biegu życia ziemskiego niepokalana Matka Boga, zawsze dziewica, została wzięta z ciałem i duszą do chwały niebieskiej. Tajemnica wniebowzięcia Maryi, w którą wierzy Kościół, jest taką klamrą spinającą całe życie Matki Bożej. Ukazuje jej także szczególne powołanie jako, jako Matki Zbawiciela. Sam papież Pius dwunasty wskazuje, że wniebowzięcie Maryi jest taką logiczną konsekwencją jej niepokalanego poczęcia. Skoro bowiem Matka Boża na mocy szczególnego przywileju, jaki otrzymała, została zachowana od grzechu pierworodnego, to także nie podlega ona skutkom grzechu pierworodnego po śmierci, a więc nie podlega rozkładowi ciała i nie musi do końca świata czekać na jego wybawienie. Należy zauważyć w naszych rozważaniach, że prawda o wniebowzięciu Matki Bożej nie może odwołać się wprost do żadnego fragmentu biblijnego. Można o tym jedynie wnioskować, opierając się na poszczególnych fragmentach Pisma Świętego, w których mówi się o szczególnym wybraniu Maryi przez Stwórcę i szczególnym obdarzeniu ją łaską przez Pana Boga. Dzięki łasce Boga świętość Maryi jest i była tak wielka, że szatan w żaden sposób nie miał do niej dostępu, a więc śmierć jako konsekwencja grzechu pierworodnego nie mogła nad nią panować. Wśród tekstów biblijnych, które pośrednio dowodzą wniebowzięcia Maryi, szczególne miejsce zajmuje fragment z Apokalipsy świętego Jana, do którego odwoływał się temat naszej katechezy. Przytoczmy sobie ten fragment. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu.
Pomimo skąpych informacji w Biblii, które odnoszą się w ogóle do całego życia Maryi, w tradycji Kościoła niemal od samego początku była obecna wiara w prawdę o jej wniebowzięciu, choć opisywano ją za pomocą różnych terminów. Jednym z najstarszych świadectw potwierdzających prawdę o wniebowzięciu Maryi jest modlitwa pochodząca z trzeciego wieku, którą bardzo dobrze znamy, pod Twoją obronę. Maryję sławi się w niej jako żyjącą w tej wiekuistej wspólnocie z Chrystusem. Papież Pius dwunasty, do którego będziemy się jeszcze dosyć często odwoływać w dzisiejszej katechezie, zwraca uwagę na te wszystkie historyczne świadectwa, które przemawiają o praw- na korzyść prawdy o wniebowzięciu Matki Bożej. Zwraca uwagę na to, że już w starożytności kościelnej istniało powszechne przekonanie w całym Kościele o szczególnym losie Maryi po śmierci. Wyrazem tego było ustanawianie wielu świąt maryjnych, a także budowanie i dedykowanie świątyń ku jej czci. To właśnie praktyka liturgiczna starego, starożytnego Kościoła najmocniej wskazywała na tę prawdę wiary. Warto zauważyć, że już w piątym wieku w Jerozolimie pojawiają się święta zaśnięcia Maryi i złożenia jej do grobu. Od szóstego wieku święto zaśnięcia Maryi znane jest na całym wschodzie, a w ósmym wieku to święto zostaje także przyjęte na zachodzie pod nazwą Wniebowzięcia Błogosławionej Dziewicy Maryi. Początkowo wspominano tutaj śmierć Maryi, ale później ten akcent przesuwa się bardzo mocno ku jej ostatecznemu dopełnieniu i pośrednictwu w niebie. Ciekawostką pochodzącą z epoki ojców Kościoła jest to, ta taka anegdota, którą przytacza święty Jan Damasceński, ojciec Kościoła żyjący w ósmym wieku. Mówi on o tym, jak to cesarzowa Pulcheria, która rządziła w piątym wieku w Konstantynopolu, zbudowała w tym mieście kościół ku czci Matki Bożej i listownie poprosiła będącego wówczas głową kościoła w Jerozolimie biskupa Juwenalisa o relikwie Matki Bożej, które mógłby on przesłać do tego kościoła. I w odpowiedzi na to biskup Juwenalis napisał do niej, że nie może przysłać jej relikwii Matki Bożej, gdyż ciało jej zostało wzięte do nieba, jak tu jest cytat, jak to wiemy ze starożytnego i bardzo pewnego yy, podania. Inny argument na rzecz konieczności wiary we wniebowzięcie Matki Bożej za papieżem Piusem dwunastym możemy nazwać takim argumentem z odpowiedniości. Chodzi o to, że wielkość zasług i przywilejów Maryi zakłada konieczność jej jak najszybszego dopełnienia losu po śmierci. Nie wypadało, mówiąc tak kolokwialnie, aby ciało Maryi, z którego Chrystus wziął swoją ludzką naturę, miało podlegać rozkładowi. Chrystus, którego ciało Bóg zachował od rozkładu, od skażenia w grobie, mógł także od tego, od tego skażenia zachować ciało swojej matki Maryi. Tajemnica zmartwychwstania i wniebowzięcia jest przewidziana dla całej ludzkości, dlatego nie sprzeciwia się rozumowi, aby Chrystus dla swojej matki przyspieszył po prostu ten moment. Najpełniej tę zasadę wyjaśnia cytowany przez papieża Piusa dwunastego biskup Lozanny Amadeusz. Pisze tak. Ciało Maryi Dziewicy pozostało nieskażonym. Nie godzi się bowiem przypuszczać, że ciało jej zaznało skażenia, skoro prawdziwie połączyło się znów z duszą i wraz z nią zostało uwieńczone dostojeństwem chwały w niebieskim przybytku. Była bowiem pełną łaski i błogosławioną między niewiastami. Ona jedna zasłużyła na to, by począć tego, który był Bogiem prawdziwym z Boga prawdziwego, którego porodziła jako dziewica, wykarmiła mlekiem, piastując na swym łonie i we wszystkim mu służyła z matczyną troskliwością. Podsumowując, możemy powiedzieć, że ten wielki przywilej Maryi, jakim było jej wniebowzięcie, jest bardzo mocno powiązany z jej relacją do Chrystusa. To ostateczne przeznaczenie Maryi jest konsekwencją tego, że w swoim życiu była ściśle zjednoczona ze swoim Synem i dzieliła z nim jego los. Całe więc życie Maryi, cała Maryja z duszą i ciałem otrzymała udział w tym ostatecznym zbawieniu. Rozważając prawdę o wniebowzięciu Maryi, warto także wspomnieć o tym, że do dziś toczy się, no można powiedzieć, bardzo ciekawy spór wokół losu Maryi, a dokładnie o to, czy Matka Boża umarła, czy też nie, czyli jak mówią niektórzy, czy tylko zasnęła. Sama konstytucja ogłaszająca dogmat o wniebowzięciu Maryi nic nie mówi o samej śmierci Matki Bożej, nie rozstrzyga tej kwestii. Można powiedzieć, że Tradycja wschodnia bardziej opowiada się za stanowiskiem, że Maryja zasnęła, natomiast tradycja zachodnia bardziej opowiada się za tą, za tą prawdą o cielesnej śmierci Maryi. Spór ten w teologii doczekał się dosyć, można powiedzieć, niedawno w Kościele rozwiązania idącego w kierunku uznania cielesnej śmierci Maryi za sprawą świętego Jana Pawła drugiego. Otóż w jednej ze swoich katechez w dziewięćdziesiątym siódmym roku powiedział, że Matka Boża na pewno zmarła, bo zmarł także i Chrystus. I przeszła śmierć, bo i Chrystus tę śmierć przeszedł. Ojciec Święty Jan Paweł drugi jest przekonany, że papież Pius dwunasty nie zamierzał negować fizycznej śmierci Maryi, ale nie uważał za stosowne, aby ten fakt ogłaszać uroczyście. Dogmat o, o wniebowzięciu Matki Bożej ma także wielką wartość życiową dla ludzi, ponieważ odnosi się do tej rzeczywistości ostatecznej, w której ukazuje Maryję jako przebywającą tam, dokąd i my także zdążamy, dokąd także jesteśmy zaproszeni, do chwały nieba. Uczy on nas kilku ważnych prawd o naszym życiu. Po pierwsze, uczy nas tego, że zgodnie z wiarą chrześcijańską zbawienie ma wymiar indywidualny, konkretny, dotyczy także całej osoby człowieka. Po drugie, że te ostateczne dopełnienie jest darem łaski Pana Boga, niezależnym od niczego. Jest, dla nas to jest niezwykły dar. Po trzecie, cały uczy nas wniebowzięcie Matki Bożej tego, że cały człowiek z duszą i ciałem ma przed sobą tę otwartą, nieskończoną przyszłość, jaką jest Bóg. Po czwarte, wniebowzięcie Matki Bożej uczy nas tego, że zbawienie i, od, i odkupienie dotyczą także ciała człowieka, że w jedności z duszą jest ono skierowane do zjednoczenia z Bogiem. Tak jak Maryję to Słowo Boże wcielone, którym jest Jezus Chrystus, całą objęło, całą wyniosło do chwały nieba, tak i nas to Słowo Boże obejmuje i też jesteśmy przeznaczeni do tego, by być z duszą i ciałem w niebie. I wreszcie piąta prawda, której nas uczy wniebowzięcie Maryi, jest taka, że Maryja w niebie jest naszą szczególną pośredniczką. Ona wstawia się za nami, wstawia się za tym pielgrzymującym ludem, który jest jeszcze w drodze do nieba.
Została nam do omówienia jeszcze ostatnia część dzisiejszej katechezy, która dotyczy ściśle naszego życia, ale musimy zjechać niżej z tego poziomu, powiedzmy, nieba na nasz poziom życia ziemskiego. Wpatrując się w postać, dzisiaj w postać Maryi wziętej do nieba, warto sobie zadać na koniec to pytanie. Czy i ja pragnę zbawienia? Czy i ja pragnę dostać się do nieba? Czy chcę być zbawiony? Czy chcę, tak jak Maryja, być kiedyś z duszą i ciałem w niebie? Jeśli odpowiedź na to pytanie jest twierdząca, to moim życiowym zadaniem stanie się podporządkowanie całego mojego życia pełnieniu woli Bożej. Tak jak Maryja, która przez całe życie pełniła wolę Ojca Niebieskiego. Pamiętajmy, że życie zaczynamy nasze tutaj, na ziemi, ale cel naszej wędrówki jest w niebie. Cel naszej wędrówki jest w Bogu i tam powinniśmy dążyć. Powinniśmy z całego serca pragnąć tego zbawienia. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.